Chciałoby się zaśpiewać wiosna, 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 ach to ty. Lecz jej przyjście można było przeoczyć z powodu natłoku wydarzeń mijających tygodni związanych z koronawirusem. Po raz kolejny pracownicy Łukasiewicz-ITR pokazali, na co ich stać, nie zważając na tak trudne oraz wyjątkowe okoliczności. Wiosna Newsletter 2021. Lecimy dalej! Marcin Kiełbasiński, absolwent Politechniki Warszawskiej Wydziału Mechaniki, Energetyki i Lotnictwa. Swoją karierę w instytucie rozpoczął w 2007 roku, a od maja 2021 objął stanowisko dyrektora Centrum Technologii Przemysłowych, gdzie zarządza kilkudziesięcioosobową grupą wspaniałych pracowników. Dodatkowo pełni funkcję sekretarza Rady Instytutu oraz przedstawiciela Łukasiewicz-ITR w grupie badawczej Zrównoważona Gospodarka i Czysta Energia. Najważniejszym jego projektem było opracowanie i wdrożenie linii do produkcji maseczek ochronnych w ekstremalnie szybkim czasie oraz systemy zgrzewania ultradźwiękowego dla przemysłu 4.0. To projekt, w którym zastosowano 12 unikalnych opatentowanych rozwiązań. Ich innowacyjność potwierdzono na międzynarodowych targach m.in. w kategorii The Top of Mechanics and Equipment, Kaohsiung, Tajwan 2018 rok oraz złotym medalem z wyróżnieniem na targach innowacyjności w Hiszpanii w 2017 roku. Te wysokowydajne ultradźwiękowe systemy łączenia materiałów zostały wdrożone u wiodących producentów rur typu PERT i profili budowlanych, oferując wydajność do 80% wyższą w stosunku do rozwiązań konkurencyjnych. Prywatnie kochający tata dwójki wspaniałych urwisów, Gabrysi i Eryka. Idealny mąż. Potwierdza ten fakt jego cudowna żona Jolanta. Pasją Marcina jest rodzina, która daje mu siłę i radość. Natomiast wieczorem, kiedy dzieci już odpływają do krainy snu, a żona po pracowitym dniu włącza następny serial na Netflixie, Marcin zakłada kaski i wyrusza na motocyklowy podbój Warszawy.
Marcin, czy ty wiesz, która jest godzina? Godzina 18, już nikogo z twoich pracowników nie ma.
Która?
18.
No chyba żartujesz.
Na czas na nas.
A gdzie są wszyscy?
Słuchaj, zabieram cię w fajne miejsce. Bierz kask, bierz kurtkę i lecimy. Dobra?
No to lecimy.
No to lecimy. Dobra, Marcin. Czas odpocząć od pracy. Chwilę relaksu. Wynająłem tor na godzinkę, także sobie pojeździmy. Tylko jest jedna sprawa. Musisz dać mi fory, bo mam małe szanse.
Jak wynająłeś, to ci dam.
Tak? Ale ty płacisz. <laughs> Słuchaj, jest sprawa tego typu, że ostatnio przegrałem w ostatnim odcinku newslettera z Łukaszem.
Unieważnimy tamte zawody.
Unieważnimy tamte zawody?
Unieważnimy.
Sprawdzimy się. W sumie podobne litraże. Może damy radę. To co? Powodzonka.
Jak wiadomo, każdy facet to dziecko, tylko w pewnym wieku zmieniają mu się zabawki. Tak jest również w tym wypadku. Sam o sobie mówi, że jest entuzjastą łączenia teorii z praktyką. Wielozadaniowcem, inżynierem z pasji, który kocha naukę. Marcin to mega pozytywnie zakręcony gość, gdzie szczególne miejsce w jego sercu zajmuje motoryzacja i podróżowanie. Bez nich nie wyobraża sobie życia. Łukasiewicz dał mu możliwości powód integracji. W ramach realizacji wspólnych projektów nawiązał kontakty umożliwiające podjęcie kolejnych ciekawych wyzwań.
No i co, wygrałeś? Co dyrektor, to dyrektor. Jak kierownik może wygrać z dyrektorem? Gratulacje, Marcin. Super. Żółwik. Dobra, no to co? Pojeździliśmy, no to wracamy do ITR-u.
W poniedziałek 17 maja odbyła się transmisja na żywo z wydarzenia drugiej rocznicy powstania sieci badawczej Łukasiewicz, organizacji, która wprowadziła nową jakość w relacji nauki z biznesem. Rok temu Instytuty Łukasiewicza aktywnie włączyły się w walkę ze skutkami pandemii COVID-19. Działania realizowane były pod wspólnym szyldem Tarcza Naukowa. Jednym z projektów była budowana od podstaw linia do produkcji maseczek medycznych wyłącznie z polskich surowców, która znalazła już nabywcę w postaci jednej z największych polskich firm. Pracował nad nim zespół badawczy złożony z przedstawicieli trzech instytutów Łukasiewicza. Łukasiewicz IBWH, Łukasiewicz ITR, Łukasiewicz Instytut Inżynierii Materiałów Polimerowych i Barwników. Liderzy projektu: dr inżynier Konrad Sulak z Łukasiewicz IBWH, Marcin Kiełbasiński z Łukasiewicz ITR oraz inżynier Adrian Bartnicki z Łukasiewicz IMPIB. Odebrali w imieniu zespołu nagrodę sieci badawczej Łukasiewicz w kategorii Nagroda Specjalna. W uzasadnieniu przyznania wyróżnienia podkreślono szybkość działania i umiejętność wykorzystania interdyscyplinarnego charakteru Łukasiewicza w walce z pandemią COVID-19. Gratulujemy! Gośćmi konferencji z okazji drugiej rocznicy powstania Łukasiewicza byli wicepremier Jarosław Gowin, Ministerstwo Rozwoju, Pracy i Technologii oraz minister Wojciech Murdzek, Ministerstwo Edukacji i Nauki. Gratulujemy naszym kolegom. Mamy projekt. Razem z polskim przedsiębiorstwem produkującym profesjonalne inhalatory firmą MedBryt zajęliśmy pierwsze miejsce spośród złożonych projektów w województwie mazowieckim w ramach trzeciej rundy konkursu Szybka ścieżka koronawirusa, realizowanego przez Narodowe Centrum Badań i Rozwoju. Projekt będzie polegał na stworzeniu nebulizatora ultradźwiękowego generujący wibroaerozol i termoaerozol do leczenia i rehabilitacji układu oddechowego.
Najważniejszą innowacją w projekcie będą funkcje telemedycyny, umożliwiające zdalny nadzór lekarski nad długotrwałym leczeniem schorzeń płuc i dróg oddechowych pacjenta. Gratulujemy oraz trzymamy kciuki za cały zespół zaangażowany w stworzenie projektu w składzie Paweł Michalski, Marcin Kiełbasiński, Jerzy Chudorliński, Radosław Przybysz, Aleksander Lisowiec. 1 kwietnia 2021 roku obchodziliśmy drugą rocznicę powstania sieci badawczej Łukasiewicz, organizacji, która wprowadziła nową jakość w relacji nauki z biznesem. Dzięki połączeniu potencjału naukowego polskich instytutów badawczych przedsiębiorcy zyskali bardziej efektywny dostęp do wiedzy i kompetencji ponad 4,5 tysiąca naukowców i inżynierów specjalizujących się w wielu obszarach. Z okazji tej rocznicy pracownicy Łukasiewicz-ITR wybrali się do Muzeum Przemysłu Naftowego i Gazowniczego imienia Ignacego Łukasiewicza w Bóbrce, aby lepiej zgłębić historię naszego patrona Ignacego Łukasiewicza, farmaceuty, przedsiębiorcy, działacza społecznego, filantropa, wynalazcy lampy naftowej, który w 1852 roku razem z Janem Zechem przeprowadził pierwszą na świecie destylację ropy naftowej metodami naukowymi.
Znajdujemy się w Muzeum Przemysłu Naftowego i Gazowniczego imienia Ignacego Łukasiewicza w Bóbrce. Jest to miejsce unikatowe w skali światowej. To miejsce to jest ściśle związane miejsce z Ignacym Łukasiewiczem, ponieważ to Ignacy Łukasiewicz założył kopalnię ropy naftowej w 1854 roku. Ta kopalnia działa do dzisiaj, więc jest to najstarsza kopalnia ropy naftowej działająca do dzisiaj. I na terenie tej kopalni jest nasze muzeum. Można zobaczyć tutaj różnego rodzaju eksponaty związane z przemysłem naftowym w XIX wieku, jak i w wieku XX. Oczywiście eksponaty związane z Ignacym Łukasiewiczem.
Co więc łączy nasz instytut z Ignacym Łukasiewiczem oprócz tego, że patronuje sieci badawczej? Choćby to, że nasi inżynierowie poszukują i opracowują skomplikowane energetyczne systemy zabezpieczające, które wspomagają wydobycie nawet na roponośnych polach Syberii. Dzisiaj trudno sobie wyobrazić siłę odkrycia lampy naftowej, ale odpowiadała ona mocy oświetleniowej 10-15 świec. Dziś po blisko 170 latach do oświetlenia naszych domów i miejsc pracy potrzeba gigantycznych zasobów energii elektrycznej, także z odnawialnych źródeł energii. Dlatego praca naszych inżynierów jest niezwykle ważna. Ignacy Łukasiewicz byłby z nich na pewno dumny. W otoczeniu przepięknego Lasu Borzęckiego znajdują się XIX-wieczne kopanki, w których można zobaczyć naturalną ropę naftową, czyli czarne złoto. Spacerując alejkami ukazywać się będą unikatowe urządzenia związane z przemysłem naftowym, rafineryjnym i gazowniczym pochodzące z XX wieku. We wnętrzach budynków można przenieść się w czasy, kiedy na kopalni pracował jeszcze sam Ignacy Łukasiewicz. A to wszystko dzięki nowoczesnym ekspozycjom multimedialnym. Serdecznie zapraszamy do miejscowości Bóbrka wszystkich chcących zgłębić historię Łukasiewicza oraz dowiedzieć się co nieco o ropie naftowej i o naszym patronie.
Patronem sieci badawczej Łukasiewicz jest Ignacy Łukasiewicz.
W związku z tym z tego miejsca chciałbym złożyć najserdeczniejsze życzenia w imieniu zarządu Fundacji Bóbrka, pomyślności, dalszych sukcesów w propagowaniu Ignacego Łukasiewicza, a także rozwoju tej sieci. To miejsce to jest miejsce wyjątkowe, więc jest najwłaściwsze do tego typu życzeń, złożenia tego typu życzeń. Oczywiście z pozdrowieniami dla wszystkich pracowników wszystkich instytutów sieci badawczej Łukasiewicz, a w szczególności dla pracowników Instytutu Sieci Badawczej Łukasiewicz-ITR.
Marka to nie tylko logo na urządzeniu. To nie tylko nazwa, termin, znak, symbol albo kombinacja wszystkich elementów. To także to, co o nas myślą nasi klienci. Dział komunikacji i marketingu doskonale o tym wie. Dlatego codziennie w pocie czoła pracuje nad tym, aby w pełni profesjonalnie wypaść na rynku i w świadomości naszych klientów. Świadczą o tym choćby zakończony już proces rebrandingu. Nasi pracownicy biorą udział w profesjonalnych sesjach fotograficznych, których efekty możemy potem obejrzeć w naszych materiałach reklamowych i prasowych, czy też w mediach społecznościowych. Nasi pracownicy front office przechodzą specjalistyczne szkolenia m.in. z komunikacji, aby jeszcze bardziej mogli zrozumieć potrzeby klienta i wyjść do Was z idealnie dopasowaną ofertą. Aby ujednolicić identyfikację wizualną marek własnych Łukasiewicza w celu ich wzmocnienia, specjalna grupa osób z różnych instytutów Łukasiewicza wypracowała spójny wizerunek marek, który niebawem Państwo będziecie mogli oglądać.
A wiecie, czym się wasz tata tutaj zajmuje?
Buduje maszyny.
Bardzo ładnie. Obejrzyjcie, podotykajcie, co to jest.
Metal. Coś on robi?
Coś on robi bardzo dobrze, Wojtek.
Przyciąga inne rzeczy.
Bardzo dobrze, Wojtek, przyciąga inne rzeczy. Znacie może coś takiego? Co to jest?
Spinacz.
Spinacz do papieru. Czasami może rodzice używają. Używają? Spinają kartki papieru czymś takim?
Nie. W naszym domu na lodówce też jest taki magnes i go nie da się zdjąć.
Ma.
Ej, dlaczego to się nie da tak odczepić? Daj spróbuję coś. Ja miałem jakiś pomysł.
Czyli?
Czy to ja. Widzisz, mi się nie odciąga.
Dzień dobry. Można zająć Pani chwilę?
Dzień dobry.
Dobry, możemy chwilkę porozmawiać?
Tak, możemy.
Dzień dobry, dzień dobry. Łukasiewicz, ITR TV, Sonda uliczna. Chcielibyśmy się dowiedzieć, czy wie Pani, co się w tym budynku znajduje?
A wiem, bo mieszkam niedaleko, to jest Instytut Badawczy.
O, super.
To jest Instytut Tele- i Radiotechniczny.
Okej, czym się zajmuje?
Zgrzewaniem, takimi procesami, cięciem jakimś ultradźwiękowa technologia ogólnie.
Tak jest, też takie technologie są wytwarzane. Coś więcej na ten temat? Jakieś informacje, ciekawostki z życia Łukasiewicz-ITR?
Właściwie to szczegółów nie znam, ale czytałam kiedyś w internecie, że produkujecie maseczki takie przeciw koronawirusowi.
Zgadza się. O, super.
I pamiętam, że była otwarta specjalnie do tego linia produkcyjna jakoś na początku pandemii.
Zgadza się. A jakieś inne technologie oprócz maseczek, o których już prawdopodobnie wszyscy w Polsce słyszeli?
To wszyscy oprócz mnie? <laughs>
<laughs> Okej, coś więcej na temat Instytutu? Patron Łukasiewicz?
Łukasiewicz, no, założyciel, lampa naftowa.
Tak. Twórca lampy naftowej, filantrop, wynalazca. Dobrze, no to w takim razie inne pytanie. Nie będzie to pytanie z serii Matura to bzdura, ale kim jest Łukasiewicz? Kim był Łukasiewicz?
A to nawet matura to bzdura, to bym odpowiedziała, bo to chyba każdy wie.
Nasz patron.
To jest wytwórca lampy naftowej, prawda?
Zgadza się. Dobrze, na temat historii budynku coś pani może wie? Pani stąd jest, z tych okolic, czy tak?
No, powiedzmy, na uczelni tutaj.
Okej. Dobrze, no to w takim razie zapraszamy na praktyki w przyszłości.
Może, dziękuję.
Powodzenia, do widzenia. Super, dziękuję, piątka.
Dziękuję bardzo.
<laughs> Do zobaczenia.
Do zobaczenia.
Do widzenia, dziękuję.
Jak nazywa się miasto, w którym ogląda się samochody? Karpacz.